Historia związku Roberta i Anny Lewandowskich to niezwykle interesujący materiał, który z pewnością zasługuje na filmową adaptację. Może się wydawać, że ich życie jest pełne luksusów i blasku, jednak początek tej pięknej miłości był znacznie skromniejszy i pełen zaskakujących zwrotów akcji. Wszystko zaczęło się w roku dwa tysiące siódmym, kiedy to oboje studiowali na Akademii Wychowania Fizycznego. Ich pierwsze spotkanie miało miejsce podczas obozu integracyjnego na Mazurach, gdzie zaiskrzyło pomiędzy nimi. Robert, wtedy jeszcze początkujący piłkarz z Zniczą Pruszków, nie miał pojęcia, że Anna, mistrzyni Europy w karate, zrobi na nim tak wielkie wrażenie. Wtedy nie wiedział, że ich drogi nie tylko się skrzyżują, ale również złączą w piękną i wspólną przyszłość. Początki ich relacji były dalekie od hollywoodzkich standardów, oboje musieli stawić czoła licznym wyzwaniom. Wiele razy podkreślali, że ich uczucie narodziło się od pierwszego wejrzenia. Po latach wspólnych treningów odkryli, że nie tylko ćwiczyli w tym samym miejscu, ale ziemia sprzyjała ich spotkaniom w jeszcze inny sposób, los złączał ich życia. W dwa tysiące jedenastym roku, podczas romantycznych wakacji na Malediwach, dotarli do momentu, w którym postanowili się zaręczyć. Ich związek nabrał tempa, a w dwa tysiące dwunastym roku Anna przeniosła się do Dortmund, aby być bliżej Roberta. Ich miłość culminowała w dniu dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to stanęli na ślubnym kobiercu w malowniczym kościele świętego Anny w Serocku, nieopodal Warszawy. Po ślubie para osiedliła się w Monachium, gdzie Robert rozpoczął grę w Bayernie Monachium, co otworzyło przed nimi drzwi do sukcesów zarówno w sporcie, jak i w życiu osobistym. Ich radość i spełnienie jeszcze bardziej powiększyło się w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy powitali na świecie swoją drugą córkę Laurę. Starsza Claire przeżyła swoje pięć lat zaledwie trzy lata wcześniej, w dwa tysiące siedemnastym roku. Dziś Lewandowscy zamieszkują Barcelonę, gdzie kontynuuje karierę w F C Barcelonie. Anna rozwija własny biznes związany ze zdrowiem, sportem i urodą. Ich życie pełne jest nie tylko sukcesów zawodowych, ale także rodzinnych radości i miłości. Warto dodać, że z okazji urodzin Anny, Robert zaskoczył ją romantycznym gestem, zasypując ją pięknymi kwiatami, co pokazuje, że mimo codziennych obowiązków i wyzwań, wciąż pielęgnują swoją miłość. Historia Roberta i Anny Lewandowskich to opowieść o determinacji, miłości i wspólnym dążeniu do realizacji marzeń. Kto wie, może kiedyś ich życie stanie się inspiracją do stworzenia ciekawej produkcji filmowej, która przybliży ich niesamowitą podróż wszystkim miłośnikom sportu i romantyzmu.